Witam wszystkich miłośników, amatorów fotografii w moim mini studiu fotograficznym. Na moim kanale YouTube w kolejnym odcinku poświęconym fotografowaniu. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak w takim małym pomieszczeniu, w takim mini studiu fotograficznym, które każdy z nas, z Was może zrobić w swoim mieszkanku, zrobić zdjęcia przy świetle wpadającym z okna. Ja nawet nie mam za dużego okna w tym swoim studiu, a robię bardzo dużo zdjęć, wykorzystując światło dzienne. Dlaczego okno? Dlaczego zdjęcia przy oknie mają być ciekawsze od zdjęć na przykład przy drzwiach? Część osób lubi czasami siąść przez, przed oknem i obserwować, co za nim się dzieje, jednocześnie wspominając, rozmyślając. Emocje, które wtedy towarzyszą takim rozmyślaniom, są możliwe do sfotografowania. I to dzisiaj chciałbym pokazać. Przygotowałem mały plan zdjęciowy, jedna szafeczka, filiżanka na kawę, herbatę, krzesełko, no i oczywiście okienko. Wszystko to jest, jak widać, inscenizowane w małym pomieszczeniu. Dlaczego okno? Ano dlatego, że światło wpadające z okna jest niesamowicie miękkie, bardzo szybko słabnie, co daje dodatkowy efekt. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy na podwórku ustawimy w rzędzie pięć osób, jedna za jedną, to gdy ustawimy właściwą ekspozycję na pierwszą osobę, to wszystkie pięć będą naświetlone z prawidłową ekspozycją. Jeżeli chodzi o światło, które wpada przez okno, tak samo przez drzwi do pomieszczenia, to gdy będziemy mieli ten rząd osób od okna, prostopadle do okna i ustawimy ekspozycję na pierwszą osobę, to kolejne następne osoby będą coraz ciemniejsze, a ostatnia może nawet yy, całkowicie będzie niewidoczna. Takie światło daje duże możliwości, ponieważ umożliwia yy, wydobycie większej tonalności, która rozkłada się na twarzy. Na dzisiejszą sesję wybrałem aparat lustrzankę pełnoklatkową Nikon D osiemset dziesięć, obiektyw osiemdziesiąt pięć jeden cztery, portretóweczka, mój ulubiony. Oczywiście chciałbym robić tutaj zdjęcia przy maksymalnym otworze przysłony. Na dzisiejszą sesję zaprosiłem Patrycję do tych zdjęć przy oknie i będziemy razem wymyślać inscenizację.
Dobra. Słuchaj, ja myślę, że miejsce dobre, jak czasami ludzie chcą trochę po, y, powspominać, powyobrażać sobie coś. Przez okno człowiek jak ogląda, to y, zawsze gdzieś tam się y, rozmarzy delikatnie. Filiżaneczka, no bo pijesz sobie jakąś tam y, kawkę, herbatkę, obrazek i gdzieś mniej więcej w tamtą stronę. Czekaj, tu jest taki łuk się robi duży. No, o, pokaż, o tak, o dobra. Jest okej. Jest okej. To rękę tak w powietrzu możesz fajnie trzymać. Sesję z Patrycją zacząłem, kiedy słońce było już mocno z prawej strony okna. Było to dość późno po południu, gdzieś około godziny piętnastej. To zdjęcie oraz następne zdjęcie było zrobione tego samego dnia. Patrycja, tak, no tak mocno, nie, nie, głowę tak w tamtą stronę jak miałaś, tylko wzrok troszeczkę w moje, za mocno, za mocno, za mocno, musisz tam w ścianę, w, o tam. Dobra. A bardziej w okno skręć głowę. Za mocno, za mocno, o tak o. I tam patrz, bardziej w okno. Bardziej w okno, okej. Kolejne zdjęcia zrobiłem następnego dnia z rana około godziny dziesiątej, kiedy słońce było mocno z lewej strony okna. Widoczny jest inny kierunek oraz inne nasilenie światła. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i życzę miłego oglądania.